O! Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Hey, I'm living good. Back in the woods.
Jest taka tradycja, nie wiem, jak ona długo trwa, ale jest, że przed świętami Bożego Narodzenia nagrywa się film z poleceniem prezentu. Pierwsza informacja jest taka, że wszystkie te prezenty, które tutaj znajdziecie, nie są sponsorowane. Firmy, które się tutaj znajdą w tym zestawieniu, nawet o tym nie wiedzą. Po prostu sobie pomyślałem, ze swojej perspektywy, patrzę z perspektywy Edecowicza i Włóczykija, co chciałbym dostać, na co ewentualnie żal byłoby mi kasy, żeby sobie to kupić samemu, a święto to jest dobry pomysł. Większość z tych prezentów to są prezenty tak naprawdę nie gadżeciarskie, ale również praktyczne. Ten film będzie skierowany pewnie głównie do kobiet, do matek, do żon, do kochanek, sióstr. Wiem, że są też dziewczyny, które nas oglądają i myślę, że równie dobrze można puścić ten film swojemu mężu albo chłopakowi. Te prezenty są w głównej mierze uniseksowe. Są takie, że przydadzą się wszystkim płciom. Pierwsza rzecz, o której musisz wiedzieć, jeżeli oglądasz ten film i nie jesteś z naszej bandy, my zazwyczaj kupujemy ten sprzęt dużo taniej. Tak naprawdę nie musisz się martwić, jeżeli twój mąż lub chłopak kupuje sobie coś z tej tematyki, to on zazwyczaj wynajduje to na bazarku albo wynajduje okazję. Mamy też bardzo dużo rabatów w wielu różnych sklepach. Podzieliłem sobie prezenty na 5 kategorii. Kasowych, nie? Wiadomo, 2020 nie był super jakimś tam rokiem takim ekstrawaganckim. Mam nadzieję, że się skończy, przyjdzie 2021 i będzie spoko, dużo lepszy. Zrobiłem takie zestawienie prezentów do 5 dych, do stówy, do... oczywiście około, nie? Bo tam czasami na przykład jest 59 zł jakaś cena. Przez to, że często to są obcojęzyczne nazwy, wszystkie te prezenty, które tutaj padną, wymienię po prostu listę. Kto będzie chciał, to sobie wygoogla, nie? Poszuka najtańszej opcji, czy na przykład sklepu, który mu będzie pasował, czy portalu aukcyjnego, czy coś. Więc tak się umówmy, że nazwy wszystkie w oryginalnej pisowni będą w opisie tego filmu. Powiedziałem, że do 5 dych, do stówy, do około 200-250 zł, bo droższe prezenty i tak się kupuje już właściwie chyba się uzgadnia. Chociaż zrobiłem dodatkową kategorię No Limit i jest jeszcze kategoria darmowa, która też jest bardzo ważna, szczególnie do ładniejszych, lepszych często połówek będzie taka, wiecie, kategoria Voucherowa. Chciałem też powiedzieć, że ten film ma partnera, tak jak powiedziałem, że wszystkie prezenty są niesponsorowane, ale partnerem tego odcinka zostało po raz kolejny, oczywiście pewnie będziecie w szoku, <laughs> Letyshops. Dziękujemy, pozdrawiamy, dzięki za wsparcie kanału EDC. Już mówię, co to jest Letyshops. Letyshops to jest cashback. Instaluje się wtyczkę, jeżeli na przykład kupujecie na AliExpressie, co teraz przed świętami pewnie nie jest rozsądnym pomysłem, bo po prostu nie zdążą te prezenty przyjechać, nie? Ale jeżeli mówimy o portalach typu AliExpress, to Letyshops monitoruje ceny. Jest wtyczka, która chodzi w tle i sprawdza, czy na przykład sklep, na który wchodzisz, jest podpięty pod cashback, czy nie. Cashback działa na bardzo prostej zasadzie. Letyshops się dogaduje ze sklepami, sklepy płacą im za reklamę i Letyshops część tej kasy, którą bierze za reklamę od sklepów współpracujących, oddaje zakupowiczom. Plus jest taki, że po pierwsze za nic się nie płaci, zainstalowanie wtyczki to jest dosłownie parę kliknięć. Jak ja sobie poradziłem, to sobie każdy poradzi. Są różne cashbacki, wiem, że Kolba z naszej branży, Kolba jest podpięta pod cashback od Letyshops. Musicie sobie sprawdzić, bo to też się zmienia, często są promocje, przed świętami też są promocje na przykład takie, że ten cashback jest powiedzmy 5 razy większy na niektórych sklepach. To nie jest taki program jakiś, wiecie, lojalnościowy czy coś, że zbierają się jakieś punkty, później te punkty można zmieniać na jakieś tam nagrody z katalogu czy coś, tylko to jest po prostu kasa, która się zbiera na koncie i można sobie ją wypłacić, nie? W żywych pieniądzach. Jest to tyle dobre, że robisz zakupy na przykład dla swojego misia pysia. Można sobie na przykład odłożyć na prezent dla siebie jakiś dodatkowy, na przykład po świętach. Przejdźmy do prezentów. Pierwszy zbiór, który sobie zrobiłem, zrobiłem sobie do 50 zł. Też chyba nie ma sensu wydawać za dużo, nie? W świętach u mnie też jest taka tradycja od zawsze. Często robi się prezenty własnymi rękami albo robi się takie drobiazgi, bo w świętach nie chodzi wcale o prezenty do 5 dych. Ostre? I wiem, że niektórym to się nie spodoba, ale uważam, że bardzo dobrym prezentem do 5 dych jest po pierwsze Mora. Mora to nóż, nie? Jeżeli nie jesteś w tematyce, to przybliżam Mora. To taka szwedzka firma, która robi tanie noże, ale to są noże niezłe. Wielu z nas się nie przyznaje, ale każdy gdzieś tam albo się o tą Morę otarł, albo chciałby się otrzeć, albo mówi, że nie, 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 a jak weźmie do ręki, to kurczę, no. Więc do 5 dych Mora. Jeżeli chodzi o noże nieskładane, są do wyboru nierdzewne, są do wyboru ze stali węglowych. Mora też robi specjalistyczne noże, które są do rzeźbienia. One są trochę droższe, nie? Koło stówy kosztują, ale też jeżeli na przykład twój mężczyzna albo twoja kobieta lubi sobie podłubać w lesie coś, to na przykład są noże łyżkowe albo noże do rzeźbienia, które też Mora robi bardzo fajne. Przyzwoite, sam mam od lat, używam i są spoko. Jeżeli mówimy o nożu składanym, to też strzelałbym w nieśmiertelną historię, czyli Opinel. Opinel to jest francuska firma, która robi takie koziki drewniane. Ja sam też nie jestem zwolennikiem. Ostatnio przez to, że klient chciał zamówić pochwę do paska, zamówiłem Opinela 12.
Opinele są małe, są duże, są jak żyletka, są dobre do żarcia, są dobre do różnych rzeczy, są dobre do strugania. Jeżeli kupisz mu małego, to się nie tłumacz. Jak mu kupisz dużego, to nie będziesz musiała się tłumaczyć, to on sobie dopisze <laughs> ideologię sam. Co jeszcze można kupić w granicach 5 dych, co się przyda każdemu? Jeżeli zasuwa gdzieś do lasu i non-stop podbiera ci z kuchni łyżki, pewnie skąpi na sporka. Spork to jest takie urządzenie, które jest z jednej strony łyżką, a z drugiej strony widelcem, nie? Łyżkelec po polsku. Są sporki tytanowe, na które często nie chce się wydawać kasy, bo one kosztują tam też w granicach 5 dych czy 55 zł, ale myślę, że święta to jest dobry pomysł, żeby wreszcie dostał tytanowego sporka. Będzie wiedział, że jest drogi, więc będzie go pilnował. Pewnie nie przepierdzieli, tak jak 6 poprzednich łyżek od kompletu po babci. Nie, to nie są wyssane historie z palca, nie? To są życiowe historie. Ja wiem po prostu, co mówię, nie? No, ostatnie siniaki jeszcze mi nie zeszły, a mam już sporka <laughs> jakiś czas. Bardzo dobrą opcją. Ja sobie to kupiłem prawie rok temu. Ale to jest świetna, genialna opcja. W Decathlonie są dostępne lampki biwakowe. Ona kosztuje 50 chyba 9 zł. Są w różnych kolorach. Ma 3 tryby świecenia. Ma czerwony i słabszy i mocniejszy biały. Jest ładowana przez USB. Chodzi po powerbanku, a w razie czego ma jeszcze korbkę i dynamo, więc można sobie ją awaryjnie podładować. I to jest mega opcja. Może wymyślał, że a lampka biwakowa bez sensu, tam, albo bym chciał naftową, albo a wystarczy mi czołówka, albo se poświecę telefonem. Ale lampka biwakowa, jak dostanie, to gwarant daje, że będzie używał. I przyjdzie za 2 tygodnie, albo po biwaku na Trzech Króli, przeprosi, powie: kochanie, to był fantastyczny prezent. Przepraszam, że go nie doceniłem na początku. Miałaś rację, jest wspaniały. Kocham cię. Dziękuję. Jak chce się wydać 5 dych na prezent, to Stary Wspaniały Świat. Do niego wrzucę linka, bo warto. Stary Wspaniały Świat to wydawnictwo naszego serdecznego kolegi Rufusa, który tłumaczy książki stare książki o podróżach i właśnie napisał własną o podróży do Laponii. Więc tam są książki w tych granicach. Za 5 dych, za 5 dych albo trochę taniej się kupi pojedynczy egzemplarz. Możesz sprawdzić, jakie ma w biblioteczce, nie? Są łatwe do namierzenia, bo większość z nich ma czarne okładki z białymi napisami. Można uzupełnić mu kolekcję, a jeżeli nie ma żadnej i na przykład narzeka, że nie czyta, bo przecież nie ma czasu, nie? Robota, dzieci, coś tam, coś tam, to mu kup Nesmuka. I zakładam się, że znajdzie czas. Jeżeli jesteś fanką ekologii, to może warto pomyśleć, żeby wreszcie przestał zasuwać do lasu za każdym razem kupując 1,5-litrową butelkę wody I kupić mu Nalgenkę. Nalgen to jest taka firma butelek znana, lubiana. Nalgenka jest BPA free, czyli nie zawiera tych tam toksycznych związków i można ją kupić grubo poniżej 5 dych. Helikon też robi takie same butelki. Po pierwsze jest wygodna, po drugie jest wielokrotnego użytku, więc przestaje się produkować trochę plastiku, co jest dla nas wszystkich chyba trochę istotne. Wypisałem sobie jeszcze też z perspektywy mężczyzny w średnim wieku coś, czego sam nie doceniałem. I to jest rzecz, która kosztuje 30 zł. Jest to po prostu turystyczna dmuchana poduszka. Też znajdziecie w Decathlonie na przykład, nie? Albo gdzieś pewnie na Allegro. Poduszka dmuchana jest niezastąpiona i w hamaku, i na glebie, i w namiocie, i gdziekolwiek. Czasami to jest różnica, że się rano wstaje albo obolałym, albo z obolałym karkiem, albo z nieobolałym karkiem, co jest dosyć sporą różnicą. Z mojej perspektywy jeszcze to widzę po pytaniach i po komentarzach, bardzo dużo ludzi pyta o czapkę moją. Jeżeli twoja brzydsza, nieogolona połówka marudzi, że chciałaby mieć taką czapkę właśnie jak ogląda tego brzydkiego na YouTubie, to to jest czapka Condor. Tak, Condor. Kosztowała chyba 40 zł. Charakteryzuje się tym, że tu ma siatkę, ale są też takie całe z materiału. Tu ma rzepa na naszywkę. I z tyłu, bo ktoś ostatnio mnie pytał, a jak sobie skastomizowałeś napis, że masz tu imię? Nie, to też jest naszywka na rzepie, bo ona też z tyłu ma rzepa, nie? Czapka Condor, czapka z daszkiem, jak się jest maniakiem, czapek z daszkiem to jest super prezent. I czapek z daszkiem, wiadomo, nigdy nie dość. Jeżeli już ma czapkę z daszkiem, to może ma bez rzepów, a jeżeli ma czapkę z daszkiem i z rzepami i ma na przykład zieloną, to mu kup brązową. Jak ma zieloną i brązową, to kup mu kojotową, czyli taką, powiedzmy, kawę z mlekiem. Mężczyźni z naszej branży znają naprawdę dużo więcej kolorów niż 3 stereotypowe. Mam jeszcze 4 rzeczy za 50 zł, bo jedną z tych rzeczy to jest Cam Jam. To jest taka specjalna rzecz, która bardzo ułatwia życie, szczególnie jeżeli się wiesza coś na drzewach, jak na przykład plandekę. I to jest dosyć drogie, to kosztuje 35 zł. Wystarczy kupić jedną sztukę, ale i 35 zł na taki karabinczyk, powiedzmy sobie, to czasami wydać to jest ból. Albo się nie chce, bo to jeszcze przesyłka, coś tam, coś tam i to w ogóle wychodzi 5 dych za jeden karabinczyk, ale na gwiazdkę to jest kolejna rzecz, która ułatwia mega życie, jeżeli się jest leśnym włóczykijem i rozwiesza się między drzewami szmatę. Przysięgam. Od kiedy tego używam, moje życie stało się dużo prostsze. Niestety tylko w tym kontekście. Ostrzałki. Bo często jest tak, że mężczyzna, który kocha noże, ma jakiś tam system do ostrzenia, nie? Wiesz, system do ostrzenia to jest to, co próbuje gdzieś tam czasami po kryjomu rozstawiać, na przykład w kuchni albo w salonie. Zapierdziela cały stół, siedzi godzinę i słychać takie... To jest system ostrzący, którego ciężko ze sobą zabrać na przykład do lasu, nie? A warto czasami mieć jakąś małą ostrzałkę, taką powiedzmy terenową. Ona nie jest super jakości, ona ma służyć awaryjnie i myślę, że jeżeli nie ma takiej ostrzałki, którą gdzieś tam wrzuca do plecaka, jak idzie w chaszcze na weekend, to myślę, że to jest dobra opcja. Też może wrzucę z 3 nazwy takich powiedzmy sobie zaufanych. Możemy powiedzieć, Lański Blade Medic jest spoko, Worksharp robi kilka takich prostych właśnie też podręcznych ostrzałek kompaktowych, które są spoko, to też znajdziecie w opisie filmu. Aha, edecowa, bo wiadomo, nie tylko lasem żyje człowiek. Chciałem pokazać, bo też mam. Ostatnio sobie sprawiłem nowy i to też kosztowało 30 zł. Bo u nas jest problem z długopisami, nie? Jak używamy nerek i tak dalej, i tak dalej, to długopis zazwyczaj jest za długi i się nie mieści, trzeba z nim kombinować i tak dalej, i tak dalej. Mam dwa ulubione długopisy Zebry. Jeden to jest Zebra F301, taki, który się rozkłada i się zakłada skuwkę i on jest długi jak normalny długopis. Ten sobie zamówiłem ostatnio, jest super. To jest Expands się chyba nazywa. W każdym razie to też kosztowało 30 chyba 4 zł, ale to jest genialna opcja, bo on się zamyka i jednocześnie się wyłącza. Jest taki malutki, krótki, fajny, petarda, polecam naprawdę. A jak się chce pisać, nie, to się go rozciąga, on się automatycznie włącza i jest wtedy normalnej długości. Super opcja. I jest w ogóle w kolorze szarym, czyli wygląda prawie jak tytanowy. Często mnie ludzie pytają też ekwipunkowicze o koszulki, więc link będzie do miejsca, gdzie możecie kupić mu na przykład koszulkę, albo bluzę, albo kubek, nie, z EDC. Tam są jeszcze inne, wiecie, koszulki, nie? Na przykład coś, o co ludzie też często pytają, czyli Brzuszcraft. Tam jest jeszcze dyrektor Bushcraftu. No znajdziecie, znajdziecie, nie? Linka wrzucam. Nie namawiam, ale może. Następny zbiór to są prezenty do stówy. Za stówę wypisałem sobie coś, co jest hiciorem i jest nowością i rzadko kto już to ma. Victorinox robi pikutki. Pikutek to jest taki nóż do kuchni. Taki nie tylko do kuchni, nie? Taki do wszystkiego nóż. I teraz wyszła wersja składana. Sprawdzałem, kosztuje bodajże 79 zł. Składany pikutek, blokowane ostrze, mega. Sam chciałbym dostać. Jeżeli chodzi o ostre, około stówy, dobrych opcji jest pewnie sporo, bo można sobie wybrać z bardzo szerokiej gamy, na przykład folderów Ganzo i Sanrenmu. Ale można też wziąć coś renomowanej firmy, nie? Kershaw na przykład robi, jeden się nazywa Starter, który kosztuje też około stówy, drugi się nazywa Filter. Bardzo fajne, takie na co dzień, nie? Foldery, czyli noże składane do kieszeni. Ka-Bar, też znana firma amerykańska, też szanowana, robi Doziera, który też jest bardzo spoko. Ostatnio się nim znowu bawiłem i chyba też będę musiał do tematu wrócić. Jeżeli podbiera ci kubki idąc do lasu, albo jeżeli widzisz, że non-stop przed wyjściem do lasu płocze obity, stary, okopcony metalowy kubek, to może warto byłoby go zaopatrzyć w coś, czego sobie sam nie kupi, bo też szkoda, bo to dosyć drogie. O, i teraz poradnik. Poradnik, jak rozpoznać, czy twój mężczyzna chodzący do lasu jest bushcrafterem raczej klasycznym, czy raczej nowoczesnym. Jeżeli wychodzi do lasu i na pożegnanie przytula się i gryzie, znaczy, że jest ubrany w wełnę i jest bushcrafterem klasycznym. Wtedy warto byłoby pomyśleć o tym, żeby kupić mu na przykład kuksę. Kupilka robi bardzo fajne kuksy. Też chyba w granicach 8 dych można kupić. Kuksa to jest taki klasyczny kubek skandynawski. Jeżeli twój mężczyzna natomiast wychodzi do lasu <clears throat> i jak się przytula na do widzenia, to jest śliski, to jest raczej bushcrafterem nowoczesnym.
Więc wtedy może dobrą opcją byłby kubek tytanowy, nie? Tytan jest lżejszy niż stal, jest trochę bardziej wytrzymały i przede wszystkim one są dosyć drogie, zazwyczaj nam żal na to kasy, ale też myślę, święta to jest dobry pomysł, żeby mu wymienić stary, zużyty kubek na coś fajnego. Zwróć uwagę, jak będziesz zamawiała kubek tytanowy, to zwróć uwagę, żeby miał średnicę tam 92 mm bodajże, żeby weszła w niego nalgenka, bo to zazwyczaj tak się nosi, po prostu tak się nosi. Jeżeli się jest turystą leśnym, to w dobrym tonie jest noszenie nalgenki wsadzonej w kubek. By oczywiście ograniczyć miejsce, to nie jest jakiś tam widzimisię, to jest praktyka. Ergonomia przestrzenna. Za 119 zł jest bardzo przydatna rzecz, wygodna, mianowicie ogrzewacz do rąk Zippo, to jest ogrzewacz na benzynę, nie? Jeżeli twój mężczyzna, jeżeli Edecowicz, którego chcesz obdarować, biwakuje cały rok, wychodzi do lasu również kiedy jest zimno, to opcja ogrzewacza do rąk Zippo benzynowego jest dobrą opcją. Są też tańsze, takie jakieś może mniej renomowanych firm czy coś. Nie wiem jak z działalnością, natomiast Zippo jest renomowaną marką i czy Zippo, nie wiem jak to się czyta. W każdym razie te ogrzewacze działają na 100% i działają długo. Do stówy też dobrą opcją jest, którą sobie wypisałem, opcja stóp tutów. Stóp tuty to są takie ochraniacze na górę butów i dół nogawek. Też często niedoceniane, często negowane przez ludzi, ale jeżeli dostanie na prezent, to na pewno będzie używał. Powoduje to to, że nogawki są suche i nie włazi śnieg na przykład do butów. I jeszcze jedną opcję sobie zaznaczyłem do stówy, ponieważ dużo ludzi pytało mnie ostatnio też o kosmetyczkę. To znaczy ja tego używam jako kosmetyczkę, a może to być tak naprawdę organizer do wszystkiego. Moja żona używa takiej jako organizator do torebki. Jest to rzecz, którą robi Spearpoint, czyli mój osobisty dostawca rzeczy z Cordury, uwielbiany, ale on się nazywa w jego sklepie chyba DK1. Może robić za kosmetyczkę, może robić za organizery małych rzeczy w plecaku, żeby się nie gubiły pierdółki. Myślę, że sobie dokupię jeszcze jedną, żeby sobie zorganizować małe pierdółki od sprzętu foto, więc jest to naprawdę bardzo uniwersalna rzecz. Szczególnie jeżeli na przykład ktoś chciałby mieć coś z logo Spearpointa, a nie chciałby na przykład wydawać kilku stów na plecak czy coś, to myślę, że ta kosmetyczka czy ten organizer za 8 dych zrobi robotę. Ostatnio gadałem z Wojtkiem, to Wojtek mówił, że ma tego sporo, więc myślę, że można zamówić tak, żeby jeszcze przed świętami spokojnie to dotarło. Polecam, jest to mega dobre i mega organizuje wszystkie pierdoły, które po prostu zawsze spadają na dno plecaka i zawsze najtrudniej je wydostać. Ostatnim przedziałem jest przedział do 200-250 zł, nie? No za 250 zł można poszaleć, bo jeżeli na przykład śpi na glebie twój bushcrafter, turysta, włóczykij, to Za 2,5 stówy można kupić dobry nóż, można próbować kupić Rata w D2, Rat 1 w D2 to jest bardzo dobry folder moim zdaniem, bardzo mi pasuje, można wybierać na przykład w Cold Steelach, więc to też wypiszę parę tych takich propozycji nożowych, powiedzmy, w tej kategorii cenowej w opisie, żeby tutaj nie przedłużać. Ale za 2,5 stówy na przykład, jeżeli słyszysz, że marzy mu się spróbowanie hamaka i tak dalej, i tak dalej, można kupić hamak ze zintegrowaną moskitierą od polskiego producenta za 2,5 stówy. Wypiszę polskich producentów, bo jest Lesowik, jest Wydra, jest Leśny Ludzik, jest Fly Hamak, więc jest trochę polskich producentów, których po pierwsze można wspomóc w nie najlepszym okresie prowadzenia biznesu. Po drugie, w tych pieniądzach jest to do zrobienia. Jeżeli narzeka, że chciałby plandeka, albo mu plandeka zaczęła przeciekać, albo mu się coś urwało, albo ma za mało mocowań, to może plandeka. Plandeka jest dobrą opcją. No teraz właściwie tak Fjord Nansen nie można już chyba znaleźć Orka dwójki, niestety jest tylko wersja Ultralight, która jest droga. Ale na przykład Helikon robi super tarpy, które są tam w granicach 200 i ma kupę mocowań, to jest taka plandeka 3x3, która jest najbardziej uniwersalna. A helikonowskie super tarpy mamy sprawdzone i spoko, można je z czystym sumieniem polecić. I mają też kupę mocowań. Jeżeli już ma hamak, ale narzeka, że mu ucieka spod tyłka karimata, że nie za bardzo lubi w zimę spać w hamaku, bo kurczę, ta karimata mu wyjeżdża spod tyłka, bo on się kręci czy coś, to underquilt, nie? Underquilt to jest taki specjalny kocyk, półśpiworek podwieszany pod hamak. Za 2,5 stówy też można u Wydry, u Leśnego Ludzika na pewno dostać w tych pieniądzach. Może też wrzucę linki do sklepów po prostu, żeby ułatwić szukanie czy coś. Nie powiedziałem, kurczę, jednej rzeczy przy 50 zł, ale to powiem teraz w tym kontekście, bo za 2-2,5 stówy można kupić zestaw na przykład odzieży termicznej. Ja używam bielizny termicznej na zimne warunki, na chłodne pory roku Brubecka, Attika albo Behrensa. To też napiszę te nazwy firm, więc za 2 stówy, za 160 zł można kupić górę i dół, czyli koszulkę z długim rękawem i getry Attika z micro stretch, to się chyba nazywa, są mega ciepłe. Jeżeli się idzie do lasu zimą i się zaczyna coś robić typu, nie wiem, zbierać opał, rozwieszać schronienie i tak dalej, i tak dalej, to momentami są aż za ciepłe. Brubeck z Merynosa jest drogi, bo tam zestaw kosztuje prawie 400, nie? Ale Attic z micro stretchu, góra i dół za niecałe 200 naprawdę robi robotę i naprawdę jest, kurczę, momentami aż za ciepło. Trzeba się rozpinać, trzeba zdejmować warstwy, bo jest mega grzejącą bielizną i polecam serdecznie. Sam dostałem od żony też chyba na święta zestaw Attika i jest, kurczę, mega. I się nic z nim nie dzieje przez 2 lata, a używam go często, bo całe zimy też biwakuję i nic się nie dzieje. Nie rozłazi się, nie pruje się, nie robią się dziurki, nic, więc śmiało. Wracając jeszcze do przedziału 50 zł, To coś, co zazwyczaj się mówi stereotypowo, że znienawidzony prezent, a w naszej branży wcale nie jest znienawidzony. Polecam skarpetki. Jeżeli chcecie mu zrobić na przykład jako dodatek do prezentu albo coś, to skarpetki firmy Expansive. Toruńska firma, polecam, sam je kupuję, używam, są super. Długo działają, w sensie nie przecierają się, nie robią się w nich dziurki i mają też w zestawie Merynosa, są bardzo ciepłe i są super ogólnie. I można je kupić za 20. Z największą zawartością Merynosa to jest chyba 27 zł za parę i naprawdę spoko. Każdy powinien mieć przynajmniej 2-3 pary takich porządnych z wełną skarpet trekkingowych. Zapisałem sobie jeszcze, bo to jest też bardzo fajna rzecz i niektórzy nie doceniają, tylko niektórzy nie lubią. Musisz się zorientować, czy to nie będzie w jego mniemaniu obraźliwe. Kijki trekkingowe. Ostatnio sam sobie zmieniłem kijki trekkingowe na Black Diamondy. Black Diamond jest firmą renomowaną i myślałem sam, że mają tylko strasznie drogie rzeczy, ale kupiłem Black Diamondy poniżej 200 i polecam. I na koniec jeszcze chciałem powiedzieć, że za 169 zł bodajże, bo cena jest bardzo stała i się nie zmieniła od dawna. Filtr do wody. Jest taki filtr do wody, nazywa się Sawyer Mini i każdy powinien go w zestawie mieć. Często jest tak, że a gdzieś tam nie, to wezmę wodę, tam wezmę zapas wody, nie? Albo a będę sobie przygotowywał wodę z jeziora, czy tam z potoku, czy coś, a filtr, po pierwsze jest to filtr na ładnych parę lat, bo on przerabia chyba 4000 litrów. Po drugie jest kompaktowy, po trzecie 169 zł to jest naprawdę niewygórowana cena, żeby zadbać o swoje bezpieczeństwo w czasie gdzieś tam wędrówek. A, i jeszcze mam bonusa, którego sobie nie wypisałem, ale o którym myślałem, żeby powiedzieć. Jeżeli włóczykij, którego chcesz obdarować, jest kawoszem, to może warto przemyśleć też Aeropress. Nie, Aeropress to jest taki wyciskowy ekspres ręczny do kawy. Spoko opcja, sam używam od czasu do czasu tak z pietyzmem rytuał kawy w terenie przeprowadzić zamiast takiej zwykłej plujki zalewanej albo gdzieś tam dwa w jednym, to czasem fajnie jest sobie zrobić świeżo mieloną kawę. I Aeropress jest super opcją, jeżeli ktoś ma bzika na punkcie kawy i jednocześnie chodzi na wycieczki, na biwaki. Aeropress jest super opcją. Albo młynek. Ja dostałem od chłopaków na urodziny zeszłe młynek Rhinowera i jest dobry zestaw, dobry zestaw. Do tego dobra kawka ziarnista i kawa na szlaku to jest zupełnie inna bajka. Za 200 też można kupić dobrą latarkę czołową. Jeżeli się wkurza, bo na przykład kupił sobie gdzieś tam, nie wiem, marketówkę czy coś i albo kurczę, non stop te trzy paluszki trzeba tam pchać, albo ona raz działa, raz nie działa, albo guba mu się rozciągnęła, albo się coś wyszczerbiło, ułamała się klapka od baterii i tak dalej, i tak dalej. I skąpi na dobrą czołówkę, to za 200 można kupić. Ja osobiście używam Olightów i Fenixów. Obie to są renomowane firmy, dobre firmy. Jeżeli się kupi czołówkę na przykład Fenixa albo Olighta, to jest spokój naprawdę na lata. Teraz są jeszcze takie, które można ładować bezpośrednio z USB i to jest taki zakup raz a dobrze. Na koniec chciałem powiedzieć o dwóch darmowych prezentach, które mimo że nie będą kosztowały pieniędzy, to dla wielu, wielu ekwipunkowiczów i wielu, wielu włóczykijów są tak naprawdę bezcenne, co często widzę i w komentarzach, i w wiadomościach, i w mailach. Proponuję Żebyś jako ładniejsza, lepsza, mądrzejsza połówka pod choinkę sprezentowała swojemu włóczykijowi voucher na wspólne wyjście. Marzenie wielu chłopaków, żeby wreszcie żona, narzeczona, dziewczyna czy coś, żeby wreszcie się zdecydowała pójść z nimi do lasu na nockę, nie? Mówię o kontekście turystycznym oczywiście. Może wydrukuj voucher i sprezentuj mu voucher na wspólne wyjście. Nie musi być na wyjście w styczniu. Może to być do wykorzystania w okresie czerwiec, sierpień, żeby się nie narażać na jakiś taki zbyt duży dyskomfort. Drugą opcją jest voucher na wyjście bez dziewczyny, bez na przykład słuchania uwag, że gdzie tam będziesz szedł tak zimno, albo może byś w domu został bez sensu. Voucher na wyjście bez słowa też może być dobry. I na koniec bez limitu, nie? Bez limitu to wiadomo, każdy, jeżeli nie ma górnego limitu, to Ford Raptor, nie? F-150 albo ewentualnie Jeep Wrangler w wersji Rubicon. Dzięki, że wytrzymaliście. Mam nadzieję, że komuś to pomoże. Mam nadzieję, że ktoś znajdzie dzięki temu pod choinką coś fajnego. A jednocześnie oczywiście praktycznego, bo wiadomo, nie ma sensu robić niepraktycznych prezentów. Te wszystkie prezenty są praktyczne, bardzo potrzebne, a jednocześnie fajne. Dzięki raz jeszcze Letyshops za decyzję o zostaniu partnerem odcinka. Trzymajcie się ciepło. Nie będę Wam składał życzeń, ponieważ widzimy się jeszcze na pewno na przedświątecznym weekendzie na EDC Campie. Też tradycyjnie, nie? Coś trzeba zrobić, żeby nie sprzątać, bo ja tego nie przeżyję. Do zobaczenia.